Siema, słuchajcie, e, dzisiaj zaczyna się Liga Mistrzów, więc opowiem wam o grupach Ligi Mistrzów, Ligi Europy i Ligi Konferencji Europy. Co prawda było to już dawno, aczkolwiek wiecie, nie było nagrywania, więc lecimy. E, grup, najpierw Liga Mistrzów. E, grupa A, Brugia, Manchester City, P S G oraz R B Lipsk, czyli grupa sze-, e, Shakero, shake, Szejków. E, no, ciekawa grupa na pewno. Grupa B, A C Milan, Atletico Madryt, Liverpool, Porto. Milan trochę pechowo, ale myślę, że do Ligi Europy wróci, w sensie trafi. Grupa C, Ajax Amsterdam, Besiktas, Borussia Dortmund, Sporting. Grupa D, Inter, Real, Shakhtar, Sheffield. Prawie taka sama grupa jak rok temu miał Real i Inter, tylko oczywiście zamiast Sheffieldu wtedy była Borussia Mönchengladbach. Więc e, tak. Grupa E, F C Barcelona, Bayern, Benfica i Dynamo Kijów. No dzisiaj gra Barcelona chyba pierwszy mecz i niestety właśnie z Bayernem. Grupa F, Atalanta, Manchester United, Villarreal oraz Young Boys. Grupa G to jest najmniej ciekawa grupa, bo jest Lille, R B Salzburg, Sevilla i Wolfsburg. No i ostatnia grupa, grupa H, Chelsea, Juventus, Malmo, Zenit. Jeżeli miałbym typować, kto wychodzi z tych grup, to tak, grupa Manchester City, P S G, grupa B Atletico Liverpool, grupa C powiedzmy Borussia Besiktas, bo Besiktas, y, Turcja ciężki klimat, grupa D Inter Real, grupa E Bayern Barca, grupa F Manchester United i powiedzmy Villarreal, że zrobi niespodziankę, grupa G Wolfsburg i Sevilla i grupa H Juventus, Chelsea. Grupa teraz Liga Europy, w której zobaczymy polski zespół. Ale po kolei. Grupa Brøndby, Lyon, Spartak, Sparta i Rangersi. To myślę, że wyjdzie Li-, y, Olympique, Lyon i Rangers. Y, grupa B A S Monaco, P S V Eindhoven, Real Sociedad i Sturm. Myślę, że wyjdzie Monaco i Real Sociedad. Grupa C jest Legia Warszawa, Leicester, Napoli, Spartak Moskwa. Także bardzo fajnie. Trudna grupa dla Legii, ale y, mam nadzieję, że będą po prostu fajne mecze do obejrzenia. Y, I myślę, że wyjdzie Le-, Leicester i Napoli, nie? Grupa D Antwerp, y, Eintracht Frankfurt, Fenerbahce i Olympiakos. Myślę, że wyjdzie Eintracht i Olympiakos. Grupa E, tutaj jest bardzo ciekawa grupa Galata, Lazio, y, Lokomotiv i Marsylia. Chciałbym, żeby wyszła Galata i Marsylia, ale skreślałbym też Lazio, więc możliwe, że Lazio wyjdzie i i Galata. Powiedzmy, że w ten sposób. Grupa F. Ludogorets, Razgrad, Mid-, Midtjylland, Crvena i Braga. Myślę, że wyjdzie Braga i powiedzmy, i powiedzmy Crvena, bo ostatnie lata w Lidze Mistrzów pokazały, że to jest spoko zespół. Grupa G, Bayern, Celtic, Ferencvaros oraz Real Betis. To myślę, że tu wyjdzie Bayern oraz Real Betis. Ale nie skreślałbym też szans Celticu, ale ja tak typuję. I grupa H, Dinamo Zagrzeb, Genk, Rapid Wiedeń oraz West Ham. Myślę, że Dinamo Zagrzeb oraz West Ham faworyci do wyjścia. No i Liga Konferencji Europy. Tutaj są najdziwniejsze kluby, ale dobra. Alasz, Kret Mart, nie wiem, H J K, L S K i Maccabi Tel Aviv. Chyba Lask i Maccabi to są faworyci. Anthoris, Flora, Gent i Partizan. Gent i Partizan to oczywiście grupa B. Do wyjścia fani, do wyjścia ten faworyci. Grupa C, Bodo Glimt, C S K A Sofia, Roma i Zoria. To myślę, że wyjdzie Bodo Glimt i Roma. Grupa D. A Z Alkmaar, C F R, Jablonec i Randers. Myślę, że wyjdzie A Z i powiedzmy Jablonec. Grupa F. Feyenoord, Maccabi, Slavia Praga oraz Union Berlin. Union Berlin dwóch Polaków oraz Feyenoord. Grupa F. Kopenhaga, Lincoln Red, PAOK oraz Slovan Bratislava. Bratysława. To myślę, że PAOK i Kopenhaga. Grupa G, Mura, Rennes, Tottenham i Vitesse. Myślę, że Tottenham i Rennes wyjdą. No i grupa H, jest Kairat, Omonia, Karabak i F C B. To myślę, że Basel wyjdzie. I stawiałbym na, na Karabak, bo coś jest w tym klubie, że ich po prostu lubię. I tak, dzisiaj, dzisiaj w Lidze Mistrzów zaczyna się e, pierwsza grupa, znaczy pierwsze grupy, ponieważ dzisiaj gra Sevilla z, z Salzburgiem, United z Young Boys, Lille z Wolfsburgiem, Villarreal z Atalantą, Malmö z Juve, Chelsea z Zenitem, Barca z Bayernem, niestety Dynamo z, Dynamo z Benficą, a jutro, no jutro cała reszta. I to byłoby na tyle. Piszcie, jak wytypujecie tegoroczną Ligę Mistrzów i Ligę Europy. A się z wami żegnam, elo.